Znajdujemy się w Bolesławcu przed terminalem paliw Orlenu, który wkrótce wraz z fuzją, która jest przygotowywana Orlenu i Lotosu, ten terminal będzie sprzedany i przestanie w tej formule własnościowej tutaj istnieć. Dlatego też chcemy pokazać ten terminal, ale zanim do tego dojdziemy, chciałam powiedzieć kilka słów wraz z moimi kolegami posłami na temat przygotowywanej fuzji. To jest największa fuzja, która spowoduje bardzo duże zmiany nie tylko na rynku paliw, ale także w strukturze własnościowej i może bardzo i będzie znacząco oddziaływać na sytuację gospodarczą. Więc jakiekolwiek tutaj nieprzygotowanie, niedopatrzenie może spowodować bardzo duże straty dla polskiej gospodarki. Rząd podjął decyzję o fuzji Lotosu z Orlenem, a następnie Komisja Europejska postawiła szereg trudnych warunków. Te warunki, spełnienie tych warunków oznaczają praktycznie rozdrobnienie i rozczłonkowanie całej firmy Lotos, która będzie zmuszona sprzedać 80% swoich stacji detalicznych, to jest blisko 400 stacji paliw, kilka spółek, które zajmują się różnymi rodzajami działalności, ale przede wszystkim 30% udziału rafinerii gdańskiej ma zostać sprzedane i sprywatyzowane. To jest ogromna prywatyzacja i mamy wiele wątpliwości i pytań. Po pierwsze, nie możemy otrzymać odpowiedzi, kto, jaka firma profesjonalna, jak mówi pan Sasin, doradza w tej prywatyzacji, w tej sprzedaży, w tej fuzji, bo to jest owiane tajemnicą, ale też za mało jest danych, te dane są nieprzejrzyste i oczekujemy od pana premiera, aby poinformował społeczeństwo i wstrzymał się z podejmowaniem tak drastycznych decyzji. Teraz, kiedy na rynku paliw na świecie jest recesja, teraz, kiedy ceny są niskie, my występujemy z tak ogromną ofertą sprzedażową. Lotos, który stanowi dziś 1/3 rynku paliw, przestanie istnieć i większość zostanie sprywatyzowana. Także myślę, że koledzy przybliżą te kwestie, bo i jednym z tych prywatyzacji, jak zaczęłam na początku, będzie terminal w Bolesławcu, gdzie pracuje ponad 100 osób, gdzie ludzie stracą tę pracę, bo obiekt i cała działalność zostanie sprzedana.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w Bolesławcu symbolicznie. To jest jedna z tych baz, która według pomysłów, projektów może podlegać prywatyzacji tutaj w Bolesławcu. Ale nasze obawy są znacznie poważniejsze. Dzisiaj na czele Orlenu stoi osoba, o której wszyscy Polacy już słyszeli, co myśli o swoich najbliższych współpracownikach. Osoba, która według informacji z wczoraj była wspierana również prywatnie przez otoczenie fundacji, przez otoczenie biznesu, w bardzo bliskiej, prywatnej swoim celu, jakim jest rozbudowa i finansowanie prywatnego dworku pana prezesa Obajtka. Ta osoba dzisiaj stoi na czele Orlenu i stoi za pomysłem prywatyzacji Orlenu i Lotosu, dwóch wielkich polskich firm. Ta prywatyzacja obostrzona zgodą Komisji Europejskiej jest niezwykle niebezpieczna. Ta prywatyzacja może spowodować poprzez fuzję oddanie większości stacji paliw Lotosu w prywatne ręce. Ta fuzja może oznaczać oddanie w prywatne ręce sporej części spółek Lotosu. Między innymi Lotos Paliwa, Lotos Biopaliwa, bazy, większości bazy paliw Lotosu, ale także i bazy Orlenu. Ta fuzja, na którą wyraża zgodę Komisja Europejska, oznacza prywatyzację sporej części majątku i to jest w tej sytuacji niezwykle niebezpieczne. Byłaby to niekontrolowana prywatyzacja, jedna z największych tak naprawdę od 1989 roku, która nazywa się fuzją, fuzją Orlenu i fuzją Lotosu. Oznacza de facto brak istnienia sporej części kapitału i rynku poprzez właśnie wyrażenie zgody na fuzję i oddanie prywatnemu podmiotowi tak ogromnego majątku spółki Lotos i częściowo spółki Orlenu. Nie widzimy w tym sensu, nie widzimy ku temu żadnego interesu narodowego. To jest kolejna gigantomania prezesa Obajtka, na którą nie wyrażamy zgody i żądamy w tej sprawie pełnej, pełnej informacji. Dlatego konferencje prasowe w miejscach, które mają być prywatyzowane, odbywają się w całej Polsce. Nie ma na to naszej zgody.
Szanowni Państwo, rzeczywiście jesteśmy w Bolesławcu, za nami baza paliw, w której zatrudnienie ma nawet około 100 osób, mieszkańców, mieszkanek powiatu bolesławieckiego i samego miasta Bolesławiec. Szanowni Państwo, ta fuzja budzi szereg wątpliwości od samego początku pomysłu do czasu jej realizacji, a ten czas realizacji jest coraz bliższy. Naszym zdaniem ta fuzja będzie wymagała Prywatyzację, sprzedaż znaczną część majątku jednej i drugiej spółki, gdzie te spółki funkcjonowały od wielu lat na rynku, ze sobą też w jakimś stopniu współkonkurowały na rynku paliw, sprzedaży i naszym zdaniem ta sytuacja mogłaby być dalej. Nie ma przesłanek do tego, żeby łączyć te dwie polskie spółki, żeby wysprzedawać część polskiego majątku, żeby wysprzedawać stacje benzynowe, o których tutaj mówiła wcześniej pani poseł Czernow i o których mówił pan poseł Piotr Borys. Te stacje benzynowe, także bazy paliwowe w całej Polsce mają być sprzedane do innego właściciela niż Skarb Państwa. Uważamy, że spółki paliwowe są strategiczne dla polskiej gospodarki, dlatego od początku kwestionujemy tą fuzję, wyrażamy swoje zaniepokojenie właśnie między innymi sprzedażą tego majątku i możliwością też utraty miejsc pracy przez mieszkańców w tych miejscach, w których te bazy paliwowe oczywiście są, tak jak w przypadku tutaj w Bolesławcu. Dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj, rozmawiamy o tym i mówimy o tym, że sprzeciwiamy się tej fuzji, sprzeciwiamy się de facto prywatyzacji wielu miejsc w Polsce, tak jak chociażby ta baza paliwowa w Bolesławcu. Jeżeli są jakieś pytania, szanowni państwo, to z przyjemnością na nie odpowiemy. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby coś dodać z moich koleżanek, to proszę bardzo.
Ja myślę, że warto powiedzieć, że my mówimy, że tu w tej chwili pracuje około 100 osób, ale w całej Polsce to są dziesiątki tysięcy osób, które pracują w stacjach Lotosu, jak powiedziałam, blisko 400 stacji zostanie sprywatyzowanych lub w innych miejscach, wielkich składach paliw, tak jak tutaj, a takich składów mamy ponad 8 będzie sprywatyzowane Lotosu w Polsce i kolejne Orlenu. Także tu też jest, proszę Państwa, sprzedaż znacząca udziałów w spółce, która zajmuje się paliwem lotniczym. To jest bardzo ważne znaczenie dla naszej gospodarki. Także jak wejdziemy w szczegóły tej transakcji, przynajmniej na tym etapie, na ile ona jest znana, to jest to wielce niepokojące. Dlatego też mówimy o tym i żądamy otwartej rozmowy, otwartej dyskusji, bo to jest mienie, czy to jest dobro wspólne. Tu jest ponad znacząca część udziału, to jest Skarb Państwa.
Szanowni Państwo, z całą pewnością pan prezes Obajtek nie jest dzisiaj najlepszym rozmówcą. Nie jest osobą, która Zapewne będzie chciał odpowiedzieć na wszystkie pytania i wątpliwości, ale przecież także pod względem polskiego interesu i bezpieczeństwa całego systemu polskich paliw, według wskazań zgody Komisji Europejskiej na potencjalne połączenie jest między innymi dostęp do naftoportu. A więc to jest tak naprawdę przekazanie sporej części de facto udziałów polskiego rynku w ręce podmiotów prywatnych, niezwykle konkurencyjnych. Od początku mówiliśmy, że to połączenie nie ma sensu. Miejsca pracy w Bolesławcu, miejsca pracy w dziesiątkach innych miejsc, być może utrata wielu tysięcy miejsc pracy, ale na końcu liczy się interes narodowy i tak naprawdę transparentność całego procesu. A dzisiaj tak naprawdę o tym polskie społeczeństwo nic nie wie. Tak naprawdę nie ma korzyści realnych dla Polski i bezpieczeństwa w połączeniu tych dwóch wielkich podmiotów, a przekazanie w formie prywatyzacji sporej części majątku nie leży w interesie tych dwóch spółek i w interesie dzisiaj bezpieczeństwa paliwowego, energetycznego w Polsce.